Witajcie wszyscy, dzisiaj przetestujemy sobie wyrzutnię Light Fire, taka wyrzuteńka z Biedronki za 65 zł. Wyrzutnia posiada 19 strzałów, kaliber 26 mm, pociski wznoszą się na wysokość 40 metrów i czas trwania pokazu to 26 sekund. Wyrzutnia tak się prezentuje, mamy tylko lont podstawowy, lontu rezerwowego brak. Klasa druga, liczba mieszaniny to jest 233,7 grama. No i to wszystko od Hestii, także nie przedłużając, troszkę zobaczymy, czy pociski są pełne, czy puste. Tyle to jest pustego, reszta to pełne. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Wyrzutnia Light Fire z Biedronki. Dobra.
Lecimy.
Ej, mogę zatkać uszy?
O kurde, nie mogę.
Co do podsumowania wyrzutni Light Fire, powiem wam tak, no wyrzutnia taka typowo zrobiona pod Janusza. Fajnie, że jest modułowa, to plus, ale szczerze mówiąc, no nie zaskoczyła mnie, efekty były dość ubogie, nie były jakieś najgorsze, taka po prostu przeciętna ocenie można ją dać jak za te 6, bardzo droga, 65 zł, no to takie 5 na 10, gdyby kosztowała na przykład 35 zł, no to już byłaby fajna siódemeczka z plusem.